Witajcie moi kochani, dzisiaj zapraszam Was na moją zarośniętą łąkę. Chcę Wam pokazać kilka fantastycznych ziół i patrzcie, tak wygląda łąka rolnika, który <laughs> nie bierze dotacji w lipcu. Może być zarośnięta, mi to nie przeszkadza. Mi zależy na tych ziółkach, które tutaj rosną sobie na dziko. Także zapraszam Was serdecznie. Kochani moi, pierwsza roślinka, jaką znalazłam, to jest to właśnie ota koniczynka. Czerwona koniczyna, bardzo popularna, zwłaszcza przy przeziębieniach. Stosujemy ją właśnie głównie przy przeziębieniach. Ma też szereg różnych zastosowań, o których postaram się Wam opowiedzieć. Dość mocno, kochani, wieje, <laughs> więc nie wiem, czy Wy tak zobaczycie dokładnie, co ja tu z tyłu za sobą mam. Jest to przepiękny okaz dziurawca. I właśnie też sobie rośnie na tej mojej dzikiej łące. A o zastosowaniu dziurawca to chyba nie muszę wspominać, bo już z dzieciństwa pamiętamy, że jak nas tylko bolał brzuszek, no to właśnie piło się herbatkę z dziurawca. No i pamiętajmy, że dziurawca nie powinno się pić w słoneczną pogodę, także po wypiciu takiej herbatki i wyjściu na słońce właśnie można dostać plamy na twarzy. To jest taki skutek uboczny spożywania takiego naparu w słoneczne dni. Patrzcie, kochani, jakie cudo znalazłam. Jest przepiękny. Patrzcie, jaki żółciutki. Warto taki dziurawiec właśnie zbierać. Można go wykorzystać i w postaci suszonej. I słuchajcie, można z niego piękny olejek zrobić z dziurawca, który posłuży nam przy jakichś skaleczeniach. On pięknie tak samo utrzyma naszą skórę w bardzo dobrej kondycji. Wystarczy po prostu taki właśnie świeżutki dziurawiec zalać olejem, na przykład z pestek winogrona i odłożyć go, no tak na 2 tygodnie można postawić na parapecie w słońcu i jak będzie już takiego pięknego koloru czerwonego nabierał, no to przecedzić i nadaje się jak najbardziej do użytku. Zaczyna wiać jeszcze <laughs> bardziej. Ale słuchajcie, ta łąka jest taka piękna, muszę Wam ją pokazać. Patrzcie, ile tu jest różnorodności. Mamy tu takie piękne kwiaty, dzikie. Są też takie dzwoneczki. Uwielbiam po prostu taką różnorodność, bo i cieszy oko, I po prostu można zebrać te dary natury i sobie wykorzystać we właściwy sposób. Naprawdę nie trzeba chodzić po aptekach, jeżeli nie ma takiej potrzeby oczywiście, bo bardzo dużo rzeczy, znaczy chodzi mi o rośliny, o zioła, możemy znaleźć właśnie tuż obok siebie, mamy je pod ręką. Coś pięknego. A tutaj, kochani, mamy nawłoć pospolitą. Ona jeszcze nie kwitnie, ona dość jest taka wysoka i kwitnie na żółto i też właśnie ma szereg zastosowań i warto też ją zbierać, ale trzeba na nią uważać, bo posiada też właściwości toksyczne. Piękny dziurawiec, jest go sporo. A tutaj, kochani, schowałam się za taką piękną roślinkę. Taka fioletowa roślinka, na pewno ją kojarzycie i widzicie często na spacerach. I jest to właśnie świerzbica polna. Bardzo ładne, bardzo ładnie kwitnie i też ma szereg właściwości. Naprawdę takie, o patrzcie, jak ona ładnie wygląda. Ziółko godne polecenia. I słuchajcie, chciałam Wam jeszcze pokazać. To jest takie piękne okazy są. Takie cudowny dziurawiec. Przepięknie on wygląda. Tylko słuchajcie, pamiętajcie, że zioła zbieramy do południa w pełnym rozkwicie. Wtedy jest najbardziej wartościowy. Co my tu jeszcze znajdziemy na tej łące? Zaraz Wam pokażę. Tutaj, kochani, znalazłam krwawnik i o dziwo jest on zabarwiony na różowo. Przeważnie krwawnik, nie wiem, czy zobaczycie to, przeważnie krwawnik właśnie jest biały, a ten jest taki blado-różowy, ale są też różne odcienie krwawnika, jest nawet i czerwony widziałam. A to jest właśnie krwawnik. I słuchajcie, tu jest taki blado-różowy, a tutaj jest taki bielusieńki. I krwawnik, jak już na pewno wiecie, ma bardzo dużo zastosowań na kobiece dolegliwości. Powinno się go pić jak najczęściej. Oczywiście z pewnymi odstępami i przerwami. Wszystko z głową. Kochani, pamiętajcie, że zioła zbieramy do południa, suszymy w zacienionym miejscu, ciepłym, do temperatury do 40 stopni, nie więcej. I słuchajcie, kochani, korzystajmy. A jeszcze chciałam Wam coś pokazać. Tu jest właśnie ta lipa, z której zbierałam ostatnio te kwiaty.
A tutaj właśnie jest ta łąka dziko rosnąca. O, tak to wygląda. I kochani, pamiętajmy, będąc na takim spacerze, coś dla siebie i się po prostu uziemiajmy. Ja Wam pokażę, jak ja sobie spaceruję. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Nie jest to może bardzo komfortowe, ale na pewno da Wam dużo energii. Po takim 20-minutowym spacerze na boso na pewno odczujecie przypływ energii, bo następuje wtedy świetne uziemienie i pozbycie się tego, co złe. <laughs> Przynajmniej ja to stosuję, wierzę w to mocno i u mnie działa. Kochani, słuchajcie, jeszcze mam takie dla Was taką radę. Jeżeli wrócicie właśnie z takiej łąki, to koniecznie dobrze się obejrzyjcie, czy nie macie gdzieś kleszczy, ponieważ wbrew pozorom więcej właśnie jest ich na takich trawach, aniżeli w lesie, więc to taka moja sugestia. Dziękuję Wam serdecznie, miłej niedzieli Wam życzę i wszystkiego co najlepsze.